Dajcie mi na szepcie. Nie, ja idę na jedynce sobie odpalę. I tego. O kurwa, i to jest... 3-3, no nie widzę bramek! Nie, kłamiecie. Kłamstwo to było. Ale ktoś sfejkował. Fakę to jest. Winę, no to nie wiem, no to będę miał czwarty drang do zrobienia. Ale sfejkowaliście mnie, kutabany. <laughs> Nie. Idę meczyk, nie, serio. Nie wiem, Energy strollowali mocno, ja już...
Olaf nie puszuje, więc zobaczymy, jak to jest. Jakie czułości? Z Wanderem też tak sobie mówicie? Nie, z Wanderem to była copypasta, jak my sobie robimy. To ja za godzinę wracam. No spoko, Freezerx, do zobaczenia. Smacznego obiadu czy coś w tym stylu. Miałem zminimalizowaną grę. Serio, gdybym miała chuja, to na pewno by mi nie stał. A nie, by mi stał. A. No to nieźle, Anastazja.
To jest moja drużyna. Patrzcie, to jestem ja z moją drużyną. O kurwa. I zapewne widzicie, czym się różnię ja od reszty drużyny. <laughs> Czemu oni mają rąk?
Pam, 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 pam. Jaki duży jest ten smok teraz. Ło, ogromny jest ten smoczek. Oho, ale biedny. Jestem ogromny, widzicie to? Prawie jak mój bydlak. Jeszcze nie tej wielkości, ale jest ogromny ten smok. No to teraz jeszcze chwilkę pogadamy, a potem jak pogadamy, zobaczymy. Yes, I think Fervor is much better. I do agree with that one. Fervor is much, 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 much better.
No, damage też był dobry w sumie.
Farba mi wokół tak zaświeciła. Poszedłem do łazienki, tak ledwie solidnym, tfu, nie solidnym, tylko takim średnio stabilnym krokiem. I wziąłem sobie, nałożyłem tą farbę na głowę i tfu, pierw spłukałem głowę, żeby była mokra, a potem nałożyłem farbę. Na szczęście nie siadła ta farba, nie wiem, nie chwyciła. Bo tak to mi się obudził i mi powiedział, co ja kurwa zrobiłem. Nie wiem. Dobrze streamka nie kontynuowałem wtedy. To było chyba jakieś... Co jest kurwa? Coś jest nie tak z tym lasem teraz. Co to tak napierdala? To nie był...
No debil. O, jest!
Kyllä, se tie on ihan oikea paikka. Otahan kuvia, ota.
3500.
Persistä. En minä ihan persistä, vaan
Ile chcesz mi dać pieniędzy?
Tässä.
680.
No niin, morjens.
Czemu ja w to gram? Co ja robię ze swoim życiem?
Patrz jeszcze Kapi, patrz, patrz.
O kurde, nie! To... Na drzewo.
Za kasztanem, ej.
Ostatni za kasztanem.
Patrz lewo, patrz prawo. Lewo, lewo biega. Nie wie o tobie.
Wie.
No teraz strzeliłeś.
Nie, bo nie widzieli.
Ale kurde, <laughs> strzeliłem. Inhuman reaction. Jak strzeliłem dragshota w niebo, w chmurę, to myślałem, że padnę. Kurde, już się napaliłem, bo myślałem, że Ace'a będę mógł strzelić, a tu nie. Niestety. Psiajucha.
Oni mają dopiero 6.
Odpaliło mi tarczę po całym trade'zie. Ajajaj. No niestety. Trochę się leczę. Trochę też obijam w sumie. Jakby podszedł Hecarim. Ma sporo HP. No kurde, Dobra, sztuczka. Nice. O, idę, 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 idę. Możemy ją bić? Chyba. Ten doskok z E jest spory. No. To już zauważyłem.
What the fuck? Mnie tutaj nie było.
No ei jaksa Katso sun naamaa.
Stary, no to jest tak, że ja widzę, jak on z nim rozmawia, ale on nadal dobrze gra, więc ja mam to wyjebane. Ale generalnie, no po prostu, no dziewczyna zabiera czas, tak? Dziewczyna zabiera czas, to na tym polega, że nie możesz powiedzieć, że dziewczyna nie zabiera czasu, no bo dziewczyna zabiera czas, to jest po prostu taki nie mogę powiedzieć, że pasożyt, ale chodzi o to, że no spotykasz się z nią, jesteś z nią, rozmawiasz z nią i to jest spoko, no i mi to się też podoba, tak, no bo kurwa, oczywiście, że każdy by chciał mieć jakąś tam dziewczynę, czy się spotykać, bo zawsze troszeczkę można umilić sobie czas <clears throat> zamiast rączki to coś innego, ale no po prostu coś za coś oddajesz, tak, i moim zdaniem no większość topowych
To ma, ty, no to masz 38, 39. 39, no tak, no pomyliłem się o dychę, my bad. No to 39. Zapomniałem, jaki mam rozmiar buta, myślałem, że 33, ale mam takie 34, 44,5, no. 30 albo 43,5. Dobra, panowie, full focus z mojej strony, naprawdę full focus, skupienie, nie chcę sobie przegrać grę, na pewno na tego kurwa śmiecia trolla droga, nie chcę na niego przegrać. To jest moje marzenie, moje, że jak na niego wygram, otwieram, co jest kurwa? Synchro w chuju! Co to się od Janie Pawla?
Brawo. I na szerkę.
Czy...
Może być celowany, może być celowany.
Elka.
Między piątkami.
Piątki, nie.
Fake planta daje.
Między szóstkami. MTW biega.
Jest cały czas celowany.
No przecież to jest niemożliwe, no. Jak to ten koleś zrobił, powiedzcie wy mi to. Przecież nie jest normalne przecież.
Łajcie eko.
Przecież jak mam wygrać mecz, kurde, z takim typem, który tak sobie... Gdzie się nie wychyli, to kurde będzie fraga.
Kurde, no nie wiem.
Ja też nie wiem, ja nie potrafię tak ludzie grać.
You know my champion also does less damage if you don't get hit by the bounces? <laughs> I'm sorry, I had to get you back after last game, dude. That was brutal. What the fuck? What the fuck is this shit? Hello? What?
Warzywo, to ja muszę tej o formę dbać.
Czy każdy ma szansę ze mną zagrać? Jeżeli tak, trzeba wypełnić ankietę, no i będę brał przez pierwszej kolejności tych, którzy gdzieś tam są najbardziej doświadczeni pewnie. Albo tych, co wypełnią ankietę jako pierwsi. Ja wam wszystko wrzucę, słuchajcie, na czat. Będziecie mogli sobie to wypełnić na luzie. Kurde no. Więc tak, zrobię tę ankietę.
Czuję ci mira, Lechu, co?
Będziecie mogli ją wypełniać, słuchajcie, będę miał wszystko w pliku excelowskim, będę miał wasze profile, które będę dodawał.
Chcesz? Poleciał flash, poleciał flash.
A wy kurwa Summoner's Rift. Cokolwiek mi kurwa nie zrobił, nie podejdę do creepów kurwa, gdzie ma dwa levele przewagi przez pierdolone DCK. Ale jak kurwa Ryze ma summonerów, to nie podejdzie, ale śmietnik kurwa dostanie summonery za 30 sekund, to wtedy podejdę, no kurwa. Leśnik jestem kurwa. Bez mózgi koń. Pal się koniu jebany, pal się koniu jebany, pierdolony cwelu, głupi kuju. Kurwa, no i co? Gówno teraz. Nie wygram tej gry Katariną. Chuj.